Wakacje to czas, który kojarzy mi się przede wszystkim z wypoczynkiem. Niektórzy ludzie wyjeżdżają nad morze, aby się poopalać. Inni natomiast wolą posiedzieć w zaciszu domowym i odpocząć od ludzi. Są jednak i takie osoby, które spędzają je nietypowo, poszukując przedziwnych zwierząt lub odkrywając odpowiedzi na nurtujące ich pytania. W dzisiejszym odcinku jak zwykle chciałbym omówić dla Was kolejną kryptydę oraz spróbować rozwikłać jej zagadkę. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest dość dziwne zwierzę noszące miano Con Rit. Bestia ta stała się niezwykle popularna dzięki Claudiusowi Aureliusowi. To właśnie on w drugim wieku naszej ery opisał to dziwne zwierzę, które zamieszkuje tereny Morza Śródziemnego oraz, jak się okazuje, inne akweny. Sam autor artykułu nazwał bestię jako wielki morski krocionóg. W późniejszych latach wspomnieli o nim także inni pisarze, między innymi Francuz Culmin Anblot. W swoim dziele o ichtiologii poświęcił dla niego cały rozdział, w którym opisał dziwne zwierzę oraz środowiska, w jakich można je zaobserwować. Jednak prawdziwym znawcą odnośnie tej przedziwnej bestii jest Bernard Hoffmans, który opisał aż dziewięć typów morskich serpentów. To właśnie on w swym dziele skupił się przede wszystkim na tych dziwnych stworzeniach. Łączna liczba relacji, jakie odnalazł i opublikował, wynosi ponad dwadzieścia pięć. Zwierzę to jest widywane niemal na całym świecie, jednak najwięcej relacji pochodzi z okolic południowej Afryki oraz Wietnamu. No, skoro mowa o obserwacjach, nadszedł czas, aby przejść do waszego ulubionego punktu programu, czyli do relacji świadków. Jedna z pierwszych wzmianek odnośnie Con Rit pochodzi z dnia dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku. Wydarzenie to miało miejsce u wybrzeża Afryki Południowej. Według zeznań świadka pewnego popołudnia w czasie połowu dostrzegł on dziwną głowę wystającą z wody. Mężczyzna twierdził, jakoby zwierzę miało ciało o długości ponad osiemnastu metrów oraz dwie płetwy grzbietowe wystające ponad wodę. Stworzenie było widziane około dziewięćdziesiąt metrów od brzegu, co uniemożliwiło dokładne przeanalizowanie sytuacji. Dodatkowo obserwacji przeszkadzała dość duża liczba ptactwa. Co ciekawe, nieznane zwierzę nie zachowywało się wobec nich agresywnie, co może świadczyć o tym, iż być może nie jest agresywne. Kolejne opisane spotkanie miało miejsce cztery lata później, a dokładnie ósmego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy to załoga statku Princess przepływała nieopodal brzegu południowej Afryki, kiedy jeden z marynarzy zauważył nieznane stworzenie. Jeśli wierzyć słowom świadków, istota przepływała na tyle blisko łodzi, że jej ciało otarło się o burtę. Przestraszeni marynarze, nie wiedząc, czego mogą się spodziewać po tak wielkim zwierzęciu, odruchowo wyciągnęli broń i wystrzelili w jego stronę.
Według kapitana głowa tego czegoś nie wyglądała na groźną. Była łysa oraz posiadała dwa widoczne zęby, podobne do tych, jakie posiadają morsy. Co ciekawe, reszta załogi jest zdania, jakoby głowa Con Rit była ozdobiona czymś, co przypominało rogi, a ciało posiadało sześć par odnóży. Na kolejne zeznania odnośnie dziwnego czegoś w wodzie długo świat nie musiał czekać. dziewiątego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku załoga kutra rybackiego dostrzegła dziwne garby wystające z wody. Nie wiedząc, czym mogą być, postanowili podpłynąć bliżej w celu rozpoznania nieznanego czegoś. Zdaniem świadków należały one do żywego zwierzęcia. Długość jego ciała sięgała od piętnastu do siedemnastu metrów. Obawiając się o własne życie, nie zaczepiali bestii, jednak jak sami twierdzili, nie wyglądała na agresywną. Cała obserwacja trwała około dziesięć minut, gdy zwierzę zniknęło w głębinach morza. Następna z obserwacji miała miejsce trzynastego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku niedaleko Meksyku. Tym razem zwierzę było zauważone przez młodą parę przechadzającą się po brzegu. Spotkanie to zapadło im w pamięć, postanowili także uwiecznić swoją obserwację na rysunku, który w tym momencie widzicie. Przedstawia on zwierzę o wężowatym ciele z dziwnymi płetwami grzbietowymi. Jest to jedynie fragment jego ciała, gdyż na więcej zabrakło im kartki. Jak sami twierdzili, zwierzę poruszało się zanurzając i wynurzając swe ciało. Przypominało im to bardzo ruch ciała węża, który pełznie po ziemi. Jeśli mowa o relacjach, z pewnością warto wspomnieć o jednej z ważniejszych. Spotkanie to miało miejsce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku w zatoce Along w Wietnamie. Dotyczy ona pewnego mężczyzny, który rzekomo miał okazję dotknąć ciała martwego okazu Con Rita. Do wydarzenia doszło na plaży Hongay. Niejaki Tran Van Con twierdził, że stworzenie, które widział, miało dokładnie osiemnaście metrów długości i jeden metr szerokości. Jego ciało złożone było z kilku segmentów, z czego każdy był opancerzony. Ponadto na ciele zwierzęcia można było dostrzec wystające kawałki niby płetwy, które były w stanie z łatwością przeciąć naskórek. Pancerz po puknięciu wydawał się być pusty, natomiast dźwięk, jaki temu towarzyszył, przywodził na myśl metalową rurę. Ciało bestii posiadało dwie barwy, na plecach był to odcień brązowy, natomiast na brzuchu żółty. Niestety głowa zwierzęcia gdzieś zniknęła, najprawdopodobniej została zjedzona przez ptactwo. Z czasem zwłoki zaczęły niesamowicie cuchnąć, więc miejscowa ludność postanowiła zepchnąć je tam, skąd przyszły. Szperając po internecie udało mi się również natknąć na bardzo ciekawy wpis pochodzący ze statku Ala Węż. Otóż piętnastego i dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku oraz w okolicach lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku załoga statku zaobserwowała bardzo dziwne kształty wynurzające się z wody. Jeśli wierzyć słowom mężczyzn, zwierzęta, które wyłoniły się z wody, wydawały głośne odgłosy. Jak we wszystkich relacjach bestie były bardzo dużych rozmiarów oraz posiadały wielkie płetwy grzbietowe. Niestety żeglarze nie umieścili żadnych dowodów odnośnie tego spotkania. Jak twierdzą, za pierwszym razem byli zbyt podekscytowani, natomiast za drugim i trzecim chcieli przyjrzeć się zwierzęciu bliżej. Niestety to coś było dużo szybsze.
Kolejna z dość ważnych obserwacji miała miejsce dwudziestego pierwszego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Stworzenie zauważyła załoga statku Mauritius. Jak twierdzą mężczyźni, istota miała ponad czterdzieści metrów długości oraz bardzo dużą liczbę odnóży przytwierdzonych do brzegów ciała. Zwierzę z gracją płynęło w dość szybkim tempie, jednak długość zwierzęcia pozwoliła na dłuższą obserwację. Przez trzydzieści minut zdziwiona i nieco przerażona załoga mogła obserwować w spokoju zwierzę. Następna informacja na temat Conrita pochodzi z oficjalnego raportu dla admiralizacji, sporządzonego przez dowódcę Hugh Pearsona, kapitana jachtu Royal. To właśnie w nim mężczyzna opisał potwora, jakiego miał okazję zobaczyć podczas jednego z rejsów. Jak sam twierdzi, zwierzę było bardzo podobne do węża, natomiast dużo od niego większe. Na jego ciele można było dostrzec dziwne wypustki po obu stronach ciała oraz dziwny zakończony ogon. Całe zdarzenie miało miejsce nieopodal Sycylii drugiego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. Co ciekawe, jego płetwy wydawały się być metaliczne i bardzo duże. Jeśli wierzyć zapiskom, zwierzę osiągało do trzydziestu stóp długości. Wraz ze zbliżaniem się do bestii kapitan mógł dokładniej zauważyć to, co przedtem nie rzucało się w oczy. Otóż nieopodal przedniej oraz tylnej części ciała widoczne były małe odnóża, które być może służyły mu do poruszania się na dnie. Jak zapewne sami zauważyliście, istnieje wiele relacji dotyczących tej kryptydy. Dla zachęcenia Was do dalszych poszukiwań chciałbym poinformować, że jest ich dużo, dużo więcej. Ja wybrałem jedynie te, które różnią się między sobą. Bardzo wiele ze spotkań miało miejsce w nadmorskich okolicach Indochin. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym, w tysiąc dziewięćset drugim, tysiąc dziewięćset trzecim, tysiąc dziewięćset czwartym oraz tysiąc dziewięćset ósmym roku. Poza tym zwierzę to było widywane w pobliżu Somalii w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim oraz tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Ostatnie zeznania dotyczące owej kreatury miały miejsce niedaleko wybrzeża Afryki Południowej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Jak w większości przypadków dostrzegli ją rybacy łowiący w okolicznych wodach. Niestety złe warunki klimatyczne nie umożliwiły im dokładnego przyjrzenia się zwierzęciu. No i w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o relacje. Czy Con Rit jest jednym z nieznanych wielkich bestii czyhających w głębinach na nierozważnych rybaków? Być może zwierzę to jest tylko i wyłącznie mitem. Wiele relacji jest ze sobą zgodnych co do wyglądu oraz spokojnego usposobienia, jakie reprezentuje, co wskazuje na to, iż nie jest to żaden drapieżnik. Ponadto jego pancerz może wskazywać na to, iż to on jest częstą ofiarą ataków. Jednak nie powinniśmy być sceptyczni co do tego zwierzęcia. Wiele z ryb nam niepoznanych wciąż czeka na swoje odkrycie na dnie mórz i oceanów. Przykładem takiej wielkiej sztuki może być wstęgor. Jest to ryba osiągająca wielkie rozmiary, zamieszkująca głębiny. Pożywia się skorupiakami oraz drobnymi organizmami. Czasem ciała tych zwierząt są widywane na powierzchni, dryfujące po wodzie. Zwierzę to nie wypływa na powierzchnię, chyba że jest bardzo chore lub przychodzi kres jej życia.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie ze sobą jakiś ślad. Jeśli nie, dajcie znać, co poprawić. W końcu trzeba się doskonalić. Tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć!